Mecz można by podzielić na dwie części, tak jak normalnie mecz jest dwuczęściowy, tak dla nas też on niestety taki był zupełnie inny. W pierwszej połowie zagraliśmy dość przeciętnie, żeby nie używać trudniejszych słów. Bardzo źle weszliśmy w mecz i pozwoliliśmy przeciwnikowi na stworzenie kilku groźnych sytuacji. Jedna z nich skończyła się straconą bramką. Z drugiej strony bardzo się cieszymy z tego, że drużyna zareagowała na tyle prawidłowo, że po pewnych korektach w przerwie byliśmy w stanie w pewnym momencie przejąć inicjatywę na boisku i stworzyć kilka sytuacji, z których jedna z nich skończyła się bramką wyrównującą. W przebiegu całego meczu szanujemy punkt, wierzymy w to, że on będzie miał duże znaczenie w końcowym rozrachunku i dalej optymistycznie patrzymy do przodu. Zrobimy wszystko, żeby być dobrze przygotowanym do sobotniego meczu. Na pewno zawodnicy zadbają o regenerację i o przygotowanie do meczu. Czy będą rotacje na dzień dzisiejszy, na chwilę obecną nie jestem w stanie tego powiedzieć. Na pewno musimy zbadać, zobaczyć, jak wygląda zdrowie zawodników, jak który z nich się czuje i dopiero pewnie po jutrzejszym czy piątkowym treningu podejmiemy decyzję, co dalej z tym zrobić. Na pewno wiemy, że zawodnicy są zmęczeni, bo włożyli bardzo dużo wysiłku w dzisiejsze spotkanie i musimy wziąć pod uwagę każdy scenariusz, ale tak jak powiedziałem wielokrotnie, mamy na tyle szeroką i jakościową kadrę, że kto na boisku się nie pojawi, na pewno da z siebie 200% i będziemy robili wszystko, żeby odnieść zwycięstwo w sobotnim meczu.
Na pewno ciężkie spotkanie, dosyć szybko straciliśmy bramkę, ale po tym się poznaje drużynę, że walczyła do końca i cieszymy się z tego, że udało się wywieźć punkt. Na pewno ciężkie boisko i jeszcze sporo drużyn tam straci punkty, dlatego myślę, że z jednej strony jest niedosyt, że nie wygraliśmy, ale z drugiej strony cieszymy się, że też nie przegraliśmy i udało się jeden punkt zdobyć. Mamy dużą kadrę, bardzo wyrównaną, także na pewno zdążymy wypocząć też, jeżeli będą jakieś zmiany w składzie, to na pewno poziom gry się nie zmieni, więc myślę, że będzie dobrze.